Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj zapraszam Was na film, coś dla miłośników gry Minecraft i jeżeli macie dzieci w wieku szkolnym albo może sami lubicie grać w tę grę, kultową grę, to może znajdziecie tutaj w tym filmie kilka inspiracji na przygotowanie imprezy o tej właśnie tematyce. Ja muszę przyznać, że przygotowania zajęły mi kilka dobrych tygodni. Fakt, że nie, nie codziennie, tylko raz na jakiś czas musiałam coś zrobić. I zapraszam Was na przygodę Minecraft. Pewnie później będę musiała dograć głos, bo wątpię, żeby udało mi się to zrobić w trakcie trwania imprezy, ale do zobaczenia i miłego oglądania. Jest niedziela, ale na szczęście nie niedziela. <laughs> Przed, przed jeszcze mam dwa tygodnie, ale już wiem, że teraz muszę zacząć, bo później będzie ciężko. Zaraz Wam pokażę też, co jeszcze przygotowałam już wcześniej. W każdym razie to są torebki, takie pudełeczka papierowe, gdzie będzie każde dziecko dostanie lunch, czyli tutaj włożę soczek, kanapkę, później zobaczycie, co tutaj jeszcze będzie. I ja chciałam zrobić właśnie coś a la creeper, tak, bo jest zielone. I słuchajcie, na początku wycięłam kształt w kartonie, ale niestety nie wychodziło zbyt ładnie. To w sumie wzięłam, tutaj Jamesa mam zaproszenie na urodziny, wycięłam w papierze od zdjęcia i jest to wiele lepiej. I używam Sharpie, kiedy już mi się skończył czarny, używam takiego koloru, który jak tutaj widzicie. Na niektórych lepiej mi wyszło, na niektórych trochę gorzej, ale mi się wydaje, że i tak tego nikt nie będzie jakoś tak super specjalnie przyglądał, ale no już na pewno jest coś tutaj a la Creeper, prawda? Tutaj mam też torebkę, w której włożyłam rzeczy, które przygotowałam wcześniej i y, balony kupiłam. Nie, nie byłam w stanie zrobić balonów. Y, tutaj z postaciami z tej gry, y, T N T widzicie, także tak. A tutaj mam, też już wydrukowałam, poprzecinałam i poprzy... to będzie jeszcze, to muszę zrobić. Um, mamy tutaj, widzicie, takie, takie karteczki informujące, co będzie do jedzenia. I ja tutaj, widzicie, przygotuję takie rzeczy, jeżeli ciekawi Was, jak to będzie wyglądało, to zostańcie ze mną dłużej, ale e, takie właśnie mniej więcej, między innymi będziemy mieli tutaj przekąski, także trochę tego tutaj jest.
Hello. My mom gave me the phone.
Tak?
Yeah. And I'm playing games.
Jak ktoś się ciekawi, dlaczego Alex ma nałożoną koszulkę na lewą stronę, to dzisiaj sam się ubierał w przedszkolu. I teraz jesteśmy w trakcie przygotowywania piniaty. Ja dzisiaj z pracy przyniosłam pudełkę po papierze do kopiowania drukarki i teraz będziemy malować je na kolory. Będziemy robić creeper zielony, tutaj James jest bez spodni, to muszę uważać, a to będzie na czerwono T N T, tak? Dobrze mówię? Okej. To James maluje na czerwono.
And this is this is my room.
Tak, jeden będzie czerwony, a drugi Alex robi zielony, tak? Super, brawo. Będę używała do tego bibuły, kleju i będę wycinała takie kawałki. Może Gav zaraz przyjdzie z Jamesem, to Wam pokażę. Do środka też jeszcze włożyłam bibułę i trochę trocin i tutaj wrzucimy słodycze. Dzieliłam na dwie tury, bo myślę, że może dwa trzeba będzie zrobić te pudełka. Mi się wydaje, że tutaj wystarczy tych słodkości. No i tu jest wieczko, prawda? I zaraz wycinamy dziury na sznurek i będę obklejać. W przypadku czerwonego pudełka właśnie o, zdecydowaliśmy, że obkleję je tylko właśnie taśmą i tu już wycięłam czarne literki T N T i przykleję je z, tak, z czterech stron.
T N T.
I'm not going to lie, but it looks wicked! Super wygląda, tylko cień tutaj rzucam. Ale to jest pole zbrodni, tak? I tam jest T N T, zaraz Wam też pokażę. Tadam, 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 tadam! Nasz kolejny pomysł to dodanie Potion of Healing i tutaj mam też taką informację o imprezie na butelki wody, to tak będzie wyglądało. Kupiłam taką wodę, słuchajcie, znalazłam z... Tu jest napisane, że jest our bottles are recyclable, że plastik jest zrobiony, przepraszam, z pięćdziesiąt jeden procent recyklingu, także super.
And look, there's water here.
I Alex pomaga mi wyciągać to z tej folii i ja to wszystko później z powrotem tam spróbuję włożyć. Ok? Alex, policz jeszcze raz, bo nikt nie słyszał. No policz jeszcze raz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziewięć, pięć, osiem, trzy, dwanaście.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, no, jedenaście, dwanaście, ile? dwanaście? Piątka. Jej! Kolejną rzeczą, którą e, zdecydowałam się przygotować, to kostki złota i srebra. E, I kupiłam czekoladę, którą w sumie, wiecie co, kupiłam ją zupełnie in-, do innego, znaczy, jej przeznaczenie było zupełnie inne, bo chciałam i zrobiłam z niej przepyszne masło orzechowe z czekoladą. Jest wspaniałe. I to są takie belgijskie e, kawałeczki czekolady, przepyszne jest, naprawdę. I ja ją tutaj właśnie przed chwilą e, rozpuściłam e, w mikrofali na e, niskiej mocy, tak, żeby się nic nie przepaliło. I zaraz to wszystko będę przelewała do foremki, odstawiam.
Czy jeszcze skąd?
What is this?
Czekolada. Alex, nie powinieneś tego dotykać. No, weź ten kawałek już, no weź, zjedz.
Get him his little sticky fingers.
Kupiłam srebrną i złotą folię. I <clears throat> taką właśnie do owijania cukierków. I tak, biorę do góry nogami. Tak, żeby ładnie zmienić pa-, pa-, paczuszka. Staram się, żeby właśnie ta czekolada się nie topiła, bo wtedy no widać. I nie jestem beznadziejna, jeżeli chodzi o pakowanie prezentów, ale mówiłam wam o, ty, o tym już kilkukrotnie. I potem zawijam i tak.
You're like a professional chocolatier.
No yeah.
Chocolatier? Like Verdel.
And we've got a Wedel, yes.
Is it Verdel? Okay, so an update. I had to test it, obviously, for the, you know, you got to think about the kids' money.
Yeah.
What's the name of the thing? You got to plug it, because that is, uh, that's pretty special.
I, I told you it's delicious. I, I knew that.
But why would you bother buy? Is it how cheap? How much does that cost for like a bag of that?
Not one kilo of that chocolate cost, I think, thirteen pounds.
thirteen quid. Is that cheap in the world of chocolate?
Yes, it's amazing.
I don't really eat chocolate, but
I don't know, but it's perfect for in a cake or anything like that.
because like you wouldn't. Why would you buy normal chocolate anymore? Because it's better.
I know, I know. To jest kolejna <laughs> rzecz, którą robimy, czyli T N T, dynamit. I tutaj ja wymierzyłam. Oh, no, it's not cutting nicely, Daddy. Oh.
You might have to use the back end of the blade.
Uh, uh, I wanted to have a nice and straight line. Okay. Powiedzmy. siedem centymetrów mają być, mieć długości. Oh my lord.
You're using the wrong part of the blade.
What are you talking about?
It's just part of the blade.
No, no, I don't know. Okay. Teraz. I don't know how many I will make.
A lot of this probably won't make any sense to anybody who doesn't understand a thing about Minecraft.
You'll be surprised how many of my subscribers have kids with Minecraft, they're Minecraft lovers.
Yeah, kids.
Yeah.
I reckon they all go home. Drop the kids off, they're all at home playing Minecraft.
Yes. Yeah.
A bit like you.
Okay.
Aggie pretends she doesn't like Minecraft, but
So I, I wish I could make like a cube. Let's, let's try. So let's put that underneath. Um, I know I'm a little bit crazy, I know. One, two, three, one, two, three.
we're all thinking it.
One, two, three. One, two, three, and then at the top. Uh, hopsy, hopsy. And the tape comes in. You stick it here, and you. No, you don't. You don't. That's not how you do it. That's it. Oh, oh. Oh my lord. I'm damn proud of myself.
Ta-da. Should be ironing that.
Kolejna przekąska to będzie galaretka zielona, tak jak taki ten, tak właśnie. Um, Gav kroi.
Have you seen that movie with, uh, what's the one with Nicolas Cage when he's uh, the Alcatraz one? And it's like that.
You're moving too fast in my camera, I don't know, for some reason can't pick it up. Generalnie trzeba um, pokroić w kostkę. Ja tutaj zaraz dodam gorącą wodę, wymieszamy mieszadełkiem i będziemy wlewać do takich kieliszków od, y, jakby na, wiecie, na wódeczkę. To wódeczki nie będzie. Nie udało mi się znaleźć nic, co nie jest plastikowe niestety. Teraz już zatrudniam męża i oddzielamy pianki mini marshmallows. Potrzebujemy aż sześć szklanek białych. Gavin, you're not doing the great job because I can see the pink here.
Yeah, no, chill.
Okej, to będzie jedna część tortu. Zaraz Wam opowiem resztę składników. Też mam tackę, w której, znaczy naczynie, w której rozrobimy niebieską galaretkę. Szukałam tygodniami i znaleźliśmy taką, która jest z brokatem, czyli czadowa, bo nie wiem, czy wiecie, ale właśnie w Minecraft jest woda, będzie piasek i będzie czekoladowy, em, czekoladowy blok. Wszystko Wam pokażę i wyjaśnię za chwilę. A mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. Zobaczymy. <laughs> Oczekiwania versus rzeczywistość. Rozrabiam galaretkę tak jak zwyczaj, czyli z gorącą wodą. Tutaj włożę do tego naczynia i później będziemy z tego wycinać. Gav już kończy przebierać. E... Jaka to jest, Gavin?
This is actually quite, um,
What's the, what's the cut, like the story? That the, sorry?
of? The story of what?
No, the girl was to, oh, the Cinderella, she had to separate grains, didn't she? From the, yes, that, that from the grains.
I don't know, I don't know.
So, yeah, I knew that, I knew you enjoy it.
This is actually quite um, therapeutic.
Anyways, so we've got here, przepraszam, po polsku. Mamy sześć tutaj e, takich filiżanek, e, szklanek, um, mini marshmallows, czyli mini pianek. Tutaj e, topię sześć łyżek e, masła. Ja sprawdziłam, że to jest około osiemdziesiąt pięć gramów, to zależy oczywiście, jak to mierzy. To topimy i potem dodamy piankę i potem sześć e, też takich samych miarek um, Rice Krispies, czyli bardzo prosta, prosty, prosty przepis i sześć, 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 tylko trzeba pamiętać, czego sześć. Kiedy masło się roztopiło, dodajemy e, pianki i na małym ogniu to wszystko mieszamy, aż się rozpuszczą. E, tak, by the way, we never done it before.
It smells incredible.
Really?
But it's really bad for you.
I know.
It's basically diabetes in a in a in a pan.
Yes, hopefully all the parents are not going to be upset with us that we're doing that for the kids, but hey.
Yeah.
Yeah.
What's that?
Oh, look how nice.
It looks like um, scrambled egg.
It does. But I never done it before, to be honest with you.
I'm melting all the white ones, yeah, there's none left.
Good.
Just a couple left.
Alrighty.
Okay, that's all of the white ones.
Yes, perfect. So now we need to wait until that melts properly and we're going to add six, o, przepraszam, jest.
Po polsku masz.
Dodamy potem sześć łyżek, sześć tak samo, tak jak mówiłam, miarek wam e, Rice Krispies, ale jeszcze nie teraz. Oh, Gav, can you measure six here so we can just, we don't need to worry about counting?
Six what? Six of these?
Six, yes, please.
I need to put my hand down.
Konsystencja taka, jak tutaj widzicie, bardzo się klei, także uważajcie na ręce, uważajcie, bo to jest gorące. Ja już wyłączyłam też e, gaz, czyli nic tutaj mi nie grzeje. I e, Boże, wygląda super. I teraz biorę tackę, najlepiej, żeby to była e, płaska i wszystko przekładam, tak? Gavin, maybe you can come from the other side. Mhm. Starajcie się tego nie dotykać, bo jak mówię, to jest bardzo sticky. Bardzo się klei wszystko. Ja tu mam to taką świetną szpatułkę, która mi pozwala wszystko zrobić.
Just how goopy that is. Look at that.
I don't want it because it's starting to set. Mm.
Don't worry about those last little ones, it's fine.
You can lick it? You can save the day?
Okay, no, I'm not going to touch that.
Okay, of course you won't.
I'm healthy, Edgar.
Okay, you are. And musimy wziąć papier do pieczenia. Okay. I przez papier upychamy to teraz na płasko, tak? Robimy to przez papier, bo inaczej będziemy się całe albo cali kleić. Oh, I think that's the right level, Gavin. Fantastic, really good. Well done to me and you.
It's almost as if you planned it.
I did. Hold on. Ja staram się to zrobić jak najbardziej płasko, bo zależy mi na tym, żeby te bloki, które zrobię, będą tej samej, tak jak gdyby wiecie, wysokości. E,
I'm sorry, but that looks awesome, hey? Do you think so? Of course, if you don't understand Minecraft, this means absolutely nothing to you.
I'm not... Oh, dear, dear.
Uh-oh.
I know. And this is a big... Oh my lord, I never done the piping before, I don't know.
We're making an absolute mess of this house.
I did a little bit of piping in the past, but... Which one should I start with?
Do it somewhere like...
No, this one.
Do it somewhere... No, no, this... Oh, hello.
I'm not going to lie, Gavin.
Okay, I didn't expect it to look as good as that.
<laughs> Is it nice? I think I have to cut it shorter, yeah. How wicked is that?
So this is the beach. Is it the beach? It's like sand blocks, what they call them, and then water.
Yes. We need to put the figures as well. And I need to make piggy as well. I know, we went a bit crazy.
I think it's going a little bit over the top. That's so satisfying to watch that thing.
Do you want to try?
That, that looks amazing.
It looks great. Did you know it was gonna do like that? I'm guessing you did.
Yeah, I bought the special end for that, yes.
You know those videos on YouTube where people like cutting soap and uh, this could be a similar kind of thing.
Yes.
Like this could go viral. Hello, one million views.
I'm not going to lie, but it is satisfying.
Okay. We'll come back when it's finished. Bye.
Uhuhu, mamy kebaby, ale Gav ma super sposób, żeby zrobić trzy na raz. Show your Wolverine hand. <laughs> It, yes, they look yummy.
I'd eat that. And I probably am gonna eat that. Let's be honest.
Yes. Um, you might need to fight with Alex because he's into them as well.
It's all right, I'm bigger than him.
<laughs> No, także tak i zaraz Wam pokażę, co jeszcze... Na imprezie już chyba Wam pokażę, co jeszcze zrobiliśmy. Czy mogę tylko zwrócić uwagę, że to jest tylko część rzeczy, które widzicie.
Stand back. I can't see it's a car.
We, we had... I know, it's, it's filled with...
There you go.
Wypełni... I tam jeszcze jest skrzynka i tutaj ja z Alkiem będę siedziała na tym. I cannot believe it. I już jesteśmy na imprezie, która nie mogłaby się obyć bez paluszków, czyli sticks. Obok mamy owocowe kebaby, które razem z Gawem przygotowywaliśmy. Zaraz za nimi stoją też marchewki z humusem. Zrobiłam też piasek i glebę z właśnie mieszanki marshmallows i Rice Krispies. Mam tutaj też mieszankę owoców, truskawek i malin, które występują jako redstone. Tam z tyłu też widzicie galaretkę, którą wcześniej przygotowałam, a także pokrojonego arbuza. No i tutaj mamy gwóźdź programu, czyli tort, który składa się z trzech elementów. O każdym Wam powiedziałam. Tutaj też dodałam winogrona jako slime balls, no i czekoladki i słodycze w takiej formie, jak występują tutaj właśnie na zdjęciu. Dodałam do tego jeszcze wszystkiego popcorn i jako zielony napój kupiłam e, doktor Witt sok i wlałam go do mojego e, dzbanka. I to słuchajcie, tyle. Tutaj widzicie, Alex już się zabiera za wszystko. Trudno mi też było nagrać cokolwiek, bo stół był bardzo popularny i dzieciaki nie mogły się powstrzymać i podchodziły i zabierały coś z niego. I mam nadzieję, że Wam się podobało, że może znaleźliście sobie jakąś inspirację i jeżeli coś przygotujecie z mojego polecenia, to będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia i usłyszenia niedługo. Pa, pa!